Witam Cię w nowym pięknym dniu. Chciałem zacząć od skateparku, ale oczywiście pustego. I oczywiście żartuję, że chciałem zacząć, bo tylko w zasadzie jestem, tylko w zasadzie przechodzę. Ale byłem bardzo ciekaw. Podobno wczoraj tutaj przyjechała straż i kogoś tam zatrzymała, Miłosza nie było, ale słyszałem, że straż miejska przyjeżdża i kontroluje, także póki co skateparki są jeszcze zamknięte. A jednak nie wolno oficjalnie. A, czyli nie wolno tutaj przebywać. A my idziemy z Tomkiem na zakupy do sklepu budowlanego. Tomek, posłuchaj, muszę ci coś powiedzieć. Wczoraj był u mnie kolega Darek, którego też znasz. I tak jak zawsze ja się ciebie doradzałem odnośnie spraw budowlanych, to ostatnio zaczynają się pojawiać u mnie osoby, które dzwonią do mnie i się mnie pytają.
No. Bardzo dobrze.
<laughs> I się mnie pytają. Wczoraj właśnie kolega Darek do mnie dzwonił i się pytał odnośnie tego, tam odnośnie gładzi, jak to położyć, coś tam i tak dalej. Także widzisz, ja teraz coraz, coraz bardziej zaczynam być ekspertem. Staję się ekspertem. Coś mi się wywinęło chyba tutaj. Teraz wiem, że dotykam... O nie. Dobra. A jak ta maseczka? Bo miałem sobie też ją kupić.
No elegancko.
Dobrze, dobrze, lepiej niż tamta.
Lepiej, <clears throat> zdecydowanie.
Bo wcześniej Tomek miał taką, <laughs> wiesz, tutaj z tym filtrem, taka porządna. No, ale ciężko było oddychać w niej.
Niech on się wykaże, bo on się nie wykazuje, bo on ma wywalone, rozumiesz? Wywalone!
Została mi tylko, z historii nie widziałem, została mi tylko fizyka.
Mama powiedziała, że masz 2 dni opóźnienia, czy nie?
Wolnie opóźnienia. Zrobiłem wszystko, robiłem wszystko na ten. Mi wydrukowała tyle tego, chyba nawet dwa razy mi wydrukowała to samo, żeby tylko było, że mam mega dużo.
Że...
I jeszcze wydrukowała mi na to, co mam za tydzień.
Tutaj Tomek mówi, że RTV prawdopodobnie coś... Bo nie mogą sprzedawać?
Dlaczego? Nie no, mogą tylko kontaktu chyba, żeby nie było, tak?
Nie. Ale sklep może być otwarty, czy nie?
Chyba nie. Ale może być tak, że na przykład jest to odbiór towaru, tak?
Po prostu wydaje mi się, że... A, że odbiór towaru, tak. Że ktoś, czyli rozumiem, że ktoś zamawia sobie przez internet, a odbiera. Ale nie może chyba w sklepie odebrać,
No i dlatego być może jest, wiesz, gdzie, w którym miejscu można odebrać.
że jest tutaj. Tak, tak. No widzisz, sklepy, no niestety, trzeba kombinować, muszą kombinować, bo inaczej to, że fryzjerzy nie kombinują. Najbardziej z tego wszystkiego ubolewa nad tym, że mam po prostu włosy takie, jakie mam. Dzień dobry. Tylko że oczywiście byłoby rozwiązanie takie, że się obcinam, tak jak latem, na zero. Tylko nie chcę tego zrobić. Znowu. Bo tak to bym się ogolił, opierniczyłbym się na zero. Co?
Jak Johnny Bravo.
Jak Johnny Bravo. Ej, co jest zamknięte?
<laughs> Czyli co, to też dotyczy tych.
Ale jaja.
W jakim jesteś wieku?
Ale we dwóch jak wejdziemy?
Ja we dwójkę dobra. Ja byłem przekonany, że ten 65+ dotyczy tylko i wyłącznie sklepów spożywczych, a to jednak budowlanych również.
Czyli ta wycieczka twoja skończyłaby się wstaniem godzinę po domu.
No tak. Bo ja chciałem jechać kupić te płyty pilśniowe. Jakie? Sklejkę. No też nie da rady. I co robimy? Bo do sklepu też nie zrobię zakupów w sklepie. A w tym, a w mięsnym zwykłym? Też nie kupię w mięsnym zwykłym. Chodź, zobaczymy. Ale pierwszeństwo. Czekam na Tomka, bo mi się udało. Ja się załapałem. Jak było pusto. A, nie wolno zdejmować. Jest, ciężko mi jest, dobra. I po prostu Tomek musiał przepuścić później inną osobę, która była 65+. Ale wszystkie, nawet tutaj jesteś Rossmann, wszystkie sklepy w tych godzinach są dla seniorów. <laughs> Cześć. A widzisz, a euro jest zamknięte, tak? Czyli, a, czekaj, co to jest?
Mobilny punkt wydań.
Czyli można zamówić sobie poprzez internet, a odebrać tutaj. Tak? No, tak to wygląda. Tomek mówi, że, bo jutro jedziesz, tak? Do Agaty.
O.
Jutro jedzie Tomek do Agaty meblem, bo tam wziął sobie meble. Odebrać może. I to samo mówi, że w Ikei. W Ikei można zamówić. Nie można chodzić po sklepie, ale można odebrać. Dwa policyjne po nas jadą.
A teraz troszeczkę FIFA. Każdego tygodnia staram się uczyć kolejnego triku i teraz w tym tygodniu się uczę właśnie tego, żeby być lepszym. Jeżeli chodzi o mój skład na tę ligę weekendową, w ogóle czekam na Totsy, ale generalnie to jest mój skład. Dalglishem, zobaczymy, jak się będzie nim grało. Jedynie co mnie zaskakuje, to 17 właścicieli miał, więc może być słabo. No i świetna obrona, Sol Campbell.
Przyjechaliśmy do sklepu i kolejka jest 2, 4, 6, 8, z 50 osób. Ale teraz chyba jest przepis taki, że więcej osób może wejść jednocześnie do sklepu. Zobaczymy, czy ta nasza... O, widzisz, tu jest końcówka. A tam jest wejście. A ja już tutaj mam kolejeczkę i sobie weźmiemy i poczekamy. Ruszyliśmy, zobaczymy, czy się zmieścimy. Razem jesteśmy.
9,50.
No Tomek też robi w domu malowanie, znaczy też. Tomek robi w domu malowanie. I... Jaką farbę? Jaki kolor? Cappuccino wziąłeś?
Nie, wziąłem wanilię. Dwa rodzaje wanilii.
Ja tu nie widzę.
No to coś w tym stylu, tak?
Tak, a tam był o, wanilia krem.
Szukamy klamki, bo ja potrzebuję klamki, ale Tomek właśnie chce takie... To jest uchwyt balkonowy, że jak ktoś wejdzie na zewnątrz, to ja to też wezmę. I to jest tanie, 6 zł.
Ale to jest, no ale to jest sam uchwyt. No a gdzie konstrukcja do tego? To jest sam uchwyt do zamykania, ale że jeszcze żeby się zamykało, nie?
A, ten.
I ten cały...
Ta zapadka taka.
Tak.
Bo tu chodzi o to, że żeby była właśnie taka rączka, czyli ktoś wychodzi na balkon, zamyka za sobą balkon, ale żeby on się nie otworzył, to jest taka zapadka, że te drzwi po prostu się tak łatwo nie otwierają.
To musi być.
No tak, no bo tak to, no to co to da, że... No tylko da, że przymkniesz, tak? Ale drzwi mogą się otworzyć. Tak? Masz to? Jest, zatrzask balkonowy. No tak, tak, o, właśnie. Widzisz, i to wchodzi.
Są dwa rodzaje.
I to wchodzi w to i w to w to. Kupione. Oczywiście chodziło nie o gwoździe, tylko o wkręty. I dużo tych wkrętów kupiliśmy. Kupiłem. <laughs> I właśnie po to. O, a widzisz, a jeszcze do skateparku wybudowania będzie potrzebne drewno. Tylko byłem w tartaku i w tartaku jest dużo, dużo taniej. Przykładowo. Jak to było? Gdzie jest ta kantówka?
9,
Albo nie, tutaj jest taka większa, o. Na przykład na podstawę. To jest jaka? To będzie 6 na 6.
6 na 6.
6 na 6, tak?
To tu masz 9.
I 7 na 7 to za sztukę. Ale sztuka kosztuje, ale sztuka jest 2,5 metra. 56 zł. A mi w tartaku ile powiedział?
3,30 za metr.
3,30 za chyba 6 na 6. No czyli powiedzmy 3,80. Czyli powiedzmy metr w tartaku tej kantówki będzie kosztować, no nie wiem, 6 zł, 7, tak?
No nawet jakby 10 kosztowało, to
Nie no, jak 10 to już to jest 25 zł.
co?
No tak, no.
No to i tak.
Nawet jakby kosztowało 10, to bo tu jest 2,5 metra, to trzeba...
To masz 5 metrów.
No ale powiedzmy realnie patrząc, to jest 6 zł, 7 zł niech będzie, 7,14 i 3,50, czyli taka, a nie 57. Tutaj. O nie, o nie. Nie wiem, co tak jest ciemno i jest problem. Nie ma sklejki. Za 2 tygodnie dopiero będzie, mniej więcej. <laughs> Trochę się skomplikowała sytuacja ze skateparkiem. I co tu zrobić? Tomek, a blacha się tutaj kupi? Blachę. Nie kupiłem sklejki, ale kupiłem blachę. Może się przyda. A takiemu to dobrze. Takiemu to dobrze. Ach. Ale ładnie pachnie.
Smacznego.
A zaraz na kitera.
Że chciałbyś zacząć grać w Pokemony?
No tak, ale nie mam konta.
Czyli... Dobrze, ale jak będziesz miał konto stare, to wtedy będziemy wychodzić na dwór. Będziesz wychodził?
No.
Dobrze, to się cieszę. Posłuchaj, Marcel, co dzisiaj robiłeś z Miłoszem w nocy?
Zacznij.
Powiedz mi.
Był koncert.
Na Fortnite'cie
Tak, w Fortnite.
Travis Scott.
No, Travisa Scotta. No, ogólnie nie mogę wam nic zdradzić, bo jest coś ciekawego.
Dlaczego? Ale...
No coś, co się nikt nie spodziewał.
Dobrze, w skrócie. Miłosz i Marcel dzisiaj w nocy, o 1:00 w nocy. A, przypomnę, nie wiem, czy to mogę powiedzieć.
A co?
Nie.
Powiedz mi na ucho.
Nie, dobrze, powiem. <laughs> Dzisiaj w nocy Miłosz i Marcel o 1:00, tak? Siedzieli do 1:00 w nocy i później właśnie chcieli zagrać w tego Fortnite'a. A Marcel mówi tak, ja mówię do niego, weź uśnij, a później cię obudzę, czyli była koło 10 godziny, weź uśnij, a później cię obudzę.
A ty zasnąłeś.
Ja zasnąłem, tak, ale o co mi chodzi? Pamiętasz, co ty powiedziałeś? Skakałeś, żeby się tylko rozruszać i co powiedziałeś, żeby się orzeźwić? Żeby nie usnąć?
A, że będę wąchał twoje skarpety.
Buty. Mówi, tata, skarpetki?
Nie skarpetki. Mhm.
A, mówi tak, tata, gdzie są twoje skarpetki, to się obudzę szybko. I zacząłem się śmiać, mówię, synu, no co ty? No nie?
No ale co?
Zadziałało? Nie, nie próbowałeś. I graliście?
Tak, bardzo fajne imię.
Kto jeszcze grał? Niech napisze.
Aha.
A.
A, i jeżeli tata dzisiaj to montujesz?
Tak.
Ale o której?
Na 18:30, a jest 16.
16?
No i wiesz, co najgorsze zrobiłem, Marcel?
Teraz się zaczyna event w Fortnite, koncert znowu.
Ej, wiesz, co zrobiłem?
Tata, koncert się zaczyna.
Skasowałem, Marcel, skasowałem omyłkowo to, jak otwierałeś kendamę. Tą piękną. Ja cię kręcę.
Naprawdę?
Skasowałem niechcący z dysku.
Nie.
Bo to było wcześniej nagrane. Ale
Opłaca się, bo są fajne naklejki.
świetnie wygląda.
I fajna kendama.
Pokażemy?
Ty pokażesz, ja mam lekcję. Ale tata, no to można odzyskać konto w Pokémon Go.
Chyba tak. Buziaczkę daj. <laughs>
Poczekaj, nie. No. No. No.
Dobra, spadówka.
To pa.
Pa. Zacząłem się interesować w związku z koronawirusem. Jest nowelizacja tarczy antykryzysowej 2.0 i każdy mały przedsiębiorca, czyli na przykład taka osoba jak ja, może uzyskać pożyczkę 5000 zł, która może być darowana. Czyli można ją, czyli teoretycznie, jeżeli będzie się prowadziło firmę przez 3 miesiące, to te 5000 to jest taka, dostaje się od państwa. Za darmo, więc wydaje mi się, że warto skorzystać. Jeżeli ktoś prowadzi firmę, to niech się za to weźmie. No.
Gdzie ona jest?
Wziął je. A nie, to.
A nie, a, jest, dobra. Mówię, nie ma, myślałem, że Miłosz ją wziął. Słuchaj, a zauważyłeś, że tutaj jest, że lepka taka ta farba?
To?
Zauważyłeś to?
Taka, ale tak się klei.
Tak.
Jak te.
Wiesz po co?
Jak te w piłce ręcznej. Co tak piłka była taka.
O, tak, a wiesz po co to jest? Żeby łatwiej się robiło triki.
Takie lepkie.
Rozumiesz? No bo tak, no zobacz.
A, żeby się przyczepiało.
<laughs> No właśnie. I tu jest ona jeszcze jest, o, ta jest zrobiona tak, że jest dziurka specjalnie po to, żeby był łatwiej triki się robiło.
To. No. Jeszcze jest tak wyrzeźbione tutaj.
I no jest ta rzeźba, tak.
Tak, to jest
Ale najbardziej, ja powiem o czym innym. Marcel, wiesz, <laughs> nie tylko naklejki, ale opakowanie jest super designerskie.
naklejki. Najlepsze.
Jest świetne i to, co jest w środku, ale co ja będę chciał zwrócić, kiedy indziej o tym opowiem. Jest świetne.
Chodzi tacie o to, że
Grafika jest świetna. Wszystko styl, to ja kiedyś o tym opowiem, że chciałbym dostosować to, co jest tutaj, o takie wizerunki do naszych vlogów.
i bardzo dużo jest naklejek.
Wyobrażam sobie przykładowo tutaj Miłosza. I takie właśnie, taka grafika, no dla mnie.
I co najlepsze, jest jeszcze taki plakat.
A, i z drugiej strony jest plakat.
Pro Team i co?
O, no. Ekstra. Wiesz, o co mi chodzi, żeby, no może nie skopiować, no ale zainspirować się, nie wiem, czy w przypadku Miłosza.
To jest rybak. A jeszcze taki włos jak ma Miłosz podobny.
Troszkę tak. O, potrafisz coś tutaj ty?
Tak, tylko jeszcze nie, bo nie jestem tak dobrze przyzwyczajony.
No to dawaj, pokaż.
To jest taka lepsza.
Wow. Ja w tym tygodniu nie miałem czasu, żeby się uczyć, ale w ogóle ja nie mogę tutaj wygiąć ręki. Mi jest ciężko jakoś. Nie wiem, czy to ze starości. To triki szybko się człowiek uczy. Przynajmniej te podstawowe. Ach. Masz, widzisz, to jest... Ej, światło przeszkadza. Ugięte kolana. Ugięte kolana. Tu mnie boli mięsień. Jak to zrobić? Nie, muszę się tego nauczyć. Jest! Pierwszy raz. Dzięki za oglądanie. Cześć. Widzimy się jutro.